Minął 202 dzień otwartego konfliktu zbrojnego prowadzonego przez Federację Rosyjską na Ukrainie. Ja jestem Grzechu 40 i postaram się przedłożyć Wam kompendium wydarzeń z ostatniego tygodnia. Przy czym jak zwykle zaczniemy film od gospodarki, następnie przejdziemy do geopolityki, na sam koniec pozostawiając sprawy walk frontowych. Zatem zaczynajmy. Z tego co wiemy, kraje europejskie ustanowiły już wiele pakietów sankcji na Federację Rosyjską, jednakże co i rusz dowiadujemy się o ich nieszczelności i braku sensowności z uwagi na obchodzenie restrykcji przez sam Zachód. Tak oto z jednej strony jak dotąd nałożono blokady handlu kopalinami energetycznymi, z drugiej jednak kopaliny te dalej są transportowane ze wschodu drogą morską. Obwołano zakaz handlu złotem, ale jedynie częściowy, przez co ów handel dalej zachodzi. Ustanowiono blokady na technologie lotnicze tylko po to, aby je następnie znieść. Czy też zablokowano banki, ale ponownie tylko niektóre, co w zasadzie jest działaniem na pokaz. Dziś jednak skupimy się na handlu metalami przemysłowymi, z których także Federacja Rosyjska czerpie gigantyczne dochody. Tak oto Unia Europejska i Stany Zjednoczone znacząco zwiększyły zakontraktowane zakupy metali przemysłowych od Kremla, przy czym Stany Zjednoczone kupiły od marca do czerwca bieżącego roku o 70% więcej niklu niż w podobnym okresie roku ubiegłego, a Unia Europejska z kolei nabyła w tym czasie o 13% więcej aluminium. Podobne tendencje zwyżkowe zachodzą także w przypadku innych analogicznych tworzyw. I aby nie było, że podaję wiadomości z głowy, powołuję się tutaj na raport przedłożony przez brytyjskiego Reutera, a wykreowany bezpośrednio przez Organizację Narodów Zjednoczonych. I teoretycznie, jak potwierdziła sama Federacja Rosyjska, środki płynące do budżetu ze sprzedaży ropy i gazu w sierpniu 2022 roku spadły do poziomu 672 bilionów rubli. To najniższy poziom od czerwca 2021 roku. Fakt. Jednakże, jak już kiedyś przedkładałem, nie jest to tożsame ze spadkiem dochodów, gdyż przychody Kremla z handlu kopalinami osiągnęły rekordowy pułap. Tak oto, jak przedłożyła Międzynarodowa Agencja Energetyczna, choć Europa już okroiła sprowadzanie kopalin energetycznych o 75%, głównie chodzi tutaj o gaz, to jak dotąd przychody z handlu nimi nie zmalały z uwagi na podniesienie cen rynkowych i zwiększenie wymiany z Chińską Republiką Ludową o 56%. Bo dla tych, co nie wiedzą, jak poinformował ostatnio prezes spółki Aleksiej Miller, koncern Gazprom podpisał nowe umowy z Chińską Republiką Ludową na zwiększony przesył kopalin, a w tym na płatności prowadzone bezpośrednio w juanach i rublach, co może stymulować gospodarki obu krajów. Nasuwa się zatem pytanie, czy sankcje przyniosły dotąd jakiekolwiek rezultaty oraz drugie analogiczne pytanie, jakie rezultaty przyniosą w przyszłości. I tutaj powołam się na wypowiedź niemieckiego specjalisty do spraw rosyjskiej gospodarki Janisa Kluge. Cytuję: Nawet pomimo wzrostu cen wymian handlowych perspektywy dla Rosji na nadchodzące miesiące nie są najlepsze. Nie tylko chodzi o zahamowanie transportu gazociągiem Nord Stream 1, ale przede wszystkim o wycofanie się Europy z handlu ropą naftową, które w ramach najnowszego pakietu sankcji będzie miało miejsce we wrześniu. Przewiduje się, że stary kontynent zrezygnuje w krótkim terminie z 90% surowca, podczas gdy Rosja nie będzie władna znaleźć azjatyckich nabywców na takie ilości ropy. Mowa tutaj o ponad 2 milionach baryłek każdego dnia. Koniec cytatu. Więc tak, Rosja sankcje odczuje za jakiś czas. My jednak powinniśmy się skupić na tym, co jeszcze wynika z raportu Międzynarodowej Agencji Energetycznej. Mianowicie problem polega na tym, że 40% umów na dostawy gazu drogą morską podpisywanych ze starym kontynentem wygasa w bieżącym roku. Oznacza to, co także podkreślił profesor Mariusz Ruszel, prezes Instytutu Polityki Energetycznej, że etap podpisywania nowych zobowiązań na kolejne lata nastąpi w momencie najwyższych cen rynkowych kopalin w historii, a to oznacza, że nowe kontrakty musiałyby zostać sporządzone po bardzo nieatrakcyjnych cenach i powołam się tutaj na bezpośredni cytat, cytuję. Obecnie zmierzamy w kierunku rewolucji rynku gazowego. W związku z globalną sytuacją nikt nie ośmieli się podpisywać kontraktów handlowych na dekadę, gdyż byłoby to nieopłacalne. Prawdopodobnym scenariuszem jest przejście świata na krótkoterminowe zobowiązania handlowe i przekształcenie się na model znany z rynku ropy naftowej. Oznaczałoby to brak stabilności, kolejne podniesienie cen i comiesięczne wahania w opłatach za media. Wracając jednak do ropy naftowej, w ostatnim tygodniu miał miejsce szczyt ministrów gospodarki państw grupy G7, gdzie najbogatsze kraje świata jednocześnie zaopiniowały konieczność ustalenia granic cenowych na ropę transportowaną z Federacji Rosyjskiej, a w przypadku ich przekroczenia po prostu wprowadzenie zakazu handlu z krajem. Przy czym Rosja momentalnie odpowiedziała przekazem medialnym, że w przypadku wprowadzenia podobnych limitów Kreml sam zamrozi handel ze światem, co miało być groźbą gospodarczą. Słowem, burdel totalny, który jednak realnie zaowocował kolejnym spadkiem akcji spółek rosyjskich na giełdzie. Zresztą mówiliśmy już o prognozach dotyczących gospodarki kraju na przyszłość. Powołam się teraz na dane dotyczące tego samego, ale pochodzące, co ciekawe, ze wschodu. Państwowy Bank Rosyjski wykreował raport, w którym określono przewidywaną wartość gospodarki na nadchodzący rok. Zgodnie z wyżej wymienionym raportem gospodarka ta skurczy się o około 10%, co będzie związane z największym spadkiem PKB od okresu lat 90.
A skoro sami Rosjanie podają, że recesja będzie tak duża, to prawdopodobnie będzie ona jeszcze większa. Ale to jest rzecz jasna sam wschód. Trudna sytuacja odbije się także na nas, na Polakach, przy czym muszę zaznaczyć, że biorąc pod uwagę obecną politykę unijną, niestety najmocniej się ona odbije właśnie na samej Polsce. Już tłumaczę dlaczego. Chodzi o ceny prądu, które w XXI wieku są podwaliną gospodarki rynkowej. Obecnie koszt emisji CO2 w produkcji 1 megawattogodziny w Polsce jest trzykrotnie wyższy niż średnia europejska, o czym poinformował Polski Instytut Ekonomiczny. Zdaniem ekspertów to efekt bardziej emisyjnej struktury produkcji energii wobec innych państw członkowskich, a także wzrostu kosztów mandatów emisyjnych. Dodam tutaj, że średnia cena certyfikatów Unii Europejskiej ETS w 2022 roku wynosi niecałe 84 euro, czyli 395 zł. Przy intensywności emisji związanej z wytwarzaniem energii elektrycznej w naszym kraju wynoszącej ponad 700 gram CO2 na każdą kilowatogodzinę, przekłada się to na koszt około 280 zł na megawatogodzinę. To trzykrotnie więcej niż średnia dla Europy, ponad dwukrotnie więcej niż dla Niemiec i aż dwunastokrotnie więcej niż dla Francji. Co niebawem może potężnie uderzyć w naszą krajową gospodarkę i z pewnością uderzy. Od siebie dodam, że biorąc pod uwagę sytuację geopolityczną, Polska powinna opiniować w Europie zniesienie mandatów emisyjnych lub zmniejszenie ich kosztu na czas bieżącego konfliktu zbrojnego. Ale to tylko energetyka. Kolejny temat dotyczy rynku zboża. Jak przedłożyło Wspólne Centrum Koordynacyjne nadzorujące realizację porozumienia z dnia 22 lipca w sprawie eksportu produktów rolnych z okupowanego kraju drogą morską. Eksport ten w dalszym ciągu jest prowadzony, choć na stosunkowo niewielką skalę. W piątek na przykład z portów handlowych wypłynął kolejny konwój statków transportowych przewożących kukurydzę, jęczmień i rzepak. Łącznie było to 59 tysięcy ton ziaren wywiezionych z Ukrainy. Mimo wszystko to zbyt mało i jak dotąd od początku wojny z Ukrainy udało się wywieźć zaledwie 2,37 miliona ton żywności. Przypominam, że jak podaje Kijów, na transport czeka około od 20 do nawet 30 milionów ton. A każdy dzień zwłoki naraża zapasy jedzenia na zniszczenie lub kradzież przez stronę rosyjską. Kolejne napięcia związane są z rynkiem turystycznym i dekomunizacją krajów posowieckich. Jak wiemy, premierzy Polski, Estonii, Litwy i Łotwy zapowiedzieli blokadę graniczną dla Rosjan podróżujących w celach turystycznych, kulturalnych, sportowych, a nawet biznesowych, która to blokada ma obowiązywać od dnia 19 września, przy czym Łotwa poczęła masowo niszczyć na swoim terenie wszelkie świadectwa komunistycznej przeszłości kraju, czyli Czyli tak jak u nas z ustawą dekomunizacyjną, niszczenie pomników, zmiana nazw ulic, likwidacja mogił i miejsc upamiętniających. Problem w tym, że Łotwa była kiedyś częścią ZSRR i jak oceniają władze kraju, 20% populacji tegoż właśnie kraju ma konotacje rosyjskie. A przypominam, że w kraju już zabroniono posługiwać się językiem rosyjskim. Czemu o tym mówię? Bo Federacja Rosyjska poczęła kłaść wielki nacisk w swoich mass mediach na same kraje bałtyckie, które dotąd były częściowo omijane przez ich propagandę. Tak oto obecnie Kreml przedłożył narodowi, że na terenie Estonii prowadzone jest masowe ludobójstwo ludności prorosyjskiej. Od siebie dodam, że podobnym przekazem poprzedzono przecież atak Rosji na Ukrainę, więc mamy tu do czynienia z polityką strachu. No ale właśnie przez nią kraje bałtyckie posuwają się do takich działań. Nikt nie chce zostać drugą Ukrainą, a skoro już o niej mowa, w Kopenhadze odbyła się międzynarodowa konferencja darczyńców na rzecz kraju, gdzie przedstawiciele 26 narodów zadeklarowali przekazanie kolejnego 1,5 miliarda dolarów dla obrońców na poczet zakupienia broni do walki z Federacją Rosyjską. I powołam się tutaj na cytat duńskiego ministra obrony Mortena Bødskova, który uczestniczył w wyżej wymienionej konferencji. Cytuję: spotkaliśmy się, aby dać jasny przekaz. Walka Ukrainy jest nasza, ale dzisiejsza konferencja dotyczyła nie tylko słów. Zastanawialiśmy się, w jaki sposób możemy zapewnić wsparcie Ukrainie w średnim i długim okresie. Obecnie 1,5 miliarda to tylko początek. Wiele krajów zasygnalizowało chęć dalszej pomocy. Najpierw jednak muszą o tym zdecydować parlamenty. Koniec cytatu. Warto tu także nadmienić, że na konferencji powołano powstanie specjalnego funduszu celowego zlokalizowanego w Wielkiej Brytanii, za który będą zakupywane zbrojenia, przy jednoczesnym warunku zwiększenia produkcji tychże właśnie zbrojeń dla całego starego kontynentu. Między innymi powiększyć swój przemysł zbrojeniowy zobowiązała się sama Polska. A skoro już o owym przemyśle mowa, poświęcimy tu szczególną uwagę dla Niemców. Niemców, których kanclerz Olaf Scholz odmówił oficjalnie wysłania Ukrainie ciężkiego sprzętu w postaci czołgów podstawowych. Co warto zauważyć, było to związane zarówno z naciskiem krajowych mass mediów, które otwarcie krytykują kanclerza za brak stanowczych działań, jak i z kolejną prośbą wystosowaną przez premiera Ukrainy Denisa Szmyhala oraz, co ciekawe, z naciskami ze strony samego Pentagonu. Jak poinformował dziennik Bild, Amerykanie od jakiegoś czasu starają się wywierać na Niemcach presję w tym zakresie, a w ostatnim tygodniu ich Departament Obrony wysłał oficjalną notę dyplomatyczną do niemieckiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, gdzie stanowczo nalega na transfer czołgów Leopard. Czołgów Leopard, które, jak zaznaczam po raz dziesiąty, zostały także obiecane krajowi polskiemu i w dalszym ciągu nikt ich nam nie przetransportował.
Choć my powrócimy na sekundę na grunt USA, gdzie prezydent kraju Joe Biden ponownie wystosował prośbę do Kongresu o kolejne zwiększenie finansowania dla obrońców, tym razem opiewającego na 1 miliard 700 milionów dolarów na zakup sprzętu wojskowego. Przedstawiciele administracji poinformowali także, że ponad 3/4 z 40 miliardów dolarów, które Kongres wcześniej zatwierdził w pomocy na rzecz Ukrainy, zostały już wydane lub przeznaczone na zakup militariów. A teraz przejdziemy do Dalekiego Wschodu. Obecnie w temacie Tajwanu sprawy wydają się delikatnie cichnąć, natomiast pojawił się za to wątek samej Japonii, w przypadku której władze Rosji ogłosiły zerwanie umów dotyczących tzw. Wysp spornych. Jak podała agencja informacyjna Kyodo, rząd Rosji określił, że tzw. Kuryle Południowe należą do nich, z czym rzecz jasna nie zgadza się sama Japonia, która posiada swoją ludność cywilną na terenie archipelagu. Dlatego też głos w sprawie podjął japoński minister spraw zagranicznych Yoshimasa Hayashi, oznajmiając, że nie będzie przyzwolenia na podobne działania i że kroki Kremla są absolutnie niedopuszczalne. Warto tu także nadmienić, że temat przynależności wysp jest podnoszony jeszcze od roku 1945, kiedy to Armia Czerwona wjechała na ich teren już po kapitulacji kraju, przez co pomiędzy państwami nigdy nie doszło do podpisania oficjalnego traktatu pokojowego. Do tej pory wyspy objęte były ruchem bezwizowym, jak będzie dalej, nie wiadomo. Być może, co ma pewien związek z podobnymi działaniami i ogłoszonym przez Kreml ludobójstwem na Łotwie, Władimir Putin podpisał w ostatnim tygodniu dokument mający określać politykę Rosji na nadchodzącą dekadę. Politykę nastawioną na tak zwany rosyjski świat, mającą w uproszczeniu, jak przedłożyła agencja Reutera, polegać na udzielaniu wsparcia wszystkim rosyjskim obywatelom, czyli około 21 milionom ludzi żyjących poza terenem kraju. W ramach owego dokumentu opiewającego rozmiarem na 31 stron maszynopisu, usprawiedliwione i w pełni legalne mają być takie działania władz Kremla, jak choćby specjalna operacja wojskowa na terenie Ukrainy. Od siebie dodam, że w obliczu takiego prawa nie będzie już miejsca na dotychczasowy porządek świata, gdzie w krajach dochodziły do głosu mniejszości narodowe. Od teraz państwa będą musiały jednogłośnie się opowiedzieć, czy stoją po stronie wschodu, czy też zachodu. No i taka Łotwa to już właśnie stara się wdrażać i w ogóle jej się nie dziwię. Ale teraz przejdziemy do najważniejszego, czyli do tematu samego frontu. Jednak zanim o nim powiem jeszcze o przywódcy Czeczenii Ramzarze Kadyrowie. Ostatnio przedkładałem wam, że opublikował on informację o swoim ewentualnym odejściu od władzy. Mimo wszystko minął tydzień i dygnitarz postanowił wycofać się z wcześniejszego obwieszczenia w 100%. Obecnie opublikował on, że nie może pozwolić sobie na odejście ze stanowiska, podczas gdy, cytuję, jego kraj walczy z globalnym satanizmem. Koniec cytatu.
W tym samym oświadczeniu dyktator podkreślił, że na jego rozkaz do Ukrainy udało się właśnie kolejne 10 tysięcy żołnierzy czeczeńskich, którzy z powodzeniem rozwiążą zadania postawione przez stronę rosyjską. I cytuję, oczyszczą Donbas z banderowców, nazistów i diabłów, a wszystkie miasta, które chwilowo zostały odbite, powrócą pod sztandar wschodu. Koniec cytatu. Ja jednak wolałbym się skupić na mniej propagandowym wydźwięku jego wypowiedzi, bowiem polityk, co rzadko się zdarza na wschodzie, otwarcie skrytykował władze Kremla, iż, cytuję, nie rozumie dogłębnie, jaką strategię stosuje rosyjskie dowództwo, że pozwoliło na częściowy odwrót i utratę terytoriów okupowanych. Zapewnił jednak, że niezależnie od polityki Putina tereny powrócą tam, skąd przybyły. A co w ogóle na tym froncie się wydarzyło? Z tego co wiemy, od dłuższego czasu trwa kontrofensywa na wschodzie Ukrainy, jednak wiele wskazuje na to, że została ona przeprowadzona mądrzej niż początkowo zakładano. Jak dotąd Kijów skupiał siły na południu, w rejonie Chersonia, gdzie od dawna przygotowywano wojska do szturmu i oficjalnie to zapowiadano. I faktycznie region miał po temu potencjał, bowiem rosyjska armia została odcięta rzeką Dniepr od posiłków i zapasów i faktycznie do kontrofensywy doszło, ale doszło do niej nie tylko w tym jednym miejscu, a w dwóch. Okazało się bowiem, że poza południem obrońcy przygotowywali jeszcze jedne siły na północy, przy czym to było organizowane w swego rodzaju ciszy antenowej, poza uwagą mass mediów i eteru radiowego. Tak oto Rosja dała się złapać w pułapkę i na wieść o planowanym ataku na południu frontu przesunęła tam wojska, a atak nastąpił także 400 kilometrów na północ od Chersonia, w regionie charkowskim, gdzie nieprzygotowane i zaskoczone oddziały okupanta poczęły się sypać niczym talia domina i dosłownie uciekać w obszary graniczne Federacji Rosyjskiej. Tak oto front cofnął się o 6000 kilometrów kwadratowych, czyli miejscami nawet o 100-150 kilometrów, dochodząc tym samym aż do regionu donieckiego. Przy czym powołam się tutaj na cytaty opowiadające o tym wszystkim, co teraz przedłożyłem w dwóch zdaniach. Cytuję. Ukraińskiej armii ponownie udało się zniszczyć przeprawy pontonowe w Dariwce w obwodzie chersońskim, a także odbić kolejne miejscowości na południu, sięgając aż po Czkałowskie. Na północy, jak potwierdził generał Wałerij Załużny, wojska Ukrainy znajdują się już 5 km od starej granicy państwowej. Obecnie toczone są ponownie ciężkie walki o Lisiczańsk, Rubiżne i Siewierodonieck, o których zdobycie wróg starał się z mozołem od tylu miesięcy. Jak potwierdził szef Ługańskiej Obwodowej Administracji Wojskowej Siergiej Hajdaj, cytuję, Rosjanie i kolaboranci masowo uciekają z całego regionu. Sznury samochodów sięgają wielu kilometrów. Wygląda na to, że armii ukraińskiej udało się zniszczyć rosyjską armię pancerną podczas próby kontrataku strony rosyjskiej na północy.
I obecnie dokonano znaczącego wyłomu na froncie. Nikt nie był na to przygotowany, a już w szczególności nie Rosjanie. Koniec cytatu. Przy czym zaznaczę, że wywiad Wielkiej Brytanii także potwierdził informację o zniszczeniu armii pancernej Federacji Rosyjskiej na północy kraju. Obrońcom udało się odbić Wołczańsk na północy i zniszczyć magazyny amunicji w powiatach henickim, chersońskim, kachowskim, berysławskim. Jak podkreślił amerykański Instytut Badań nad Wojną, cytuję, kontrofensywa czyni możliwe do potwierdzenia postępy na południu, północy i wschodzie. Siły ukraińskie posuwają się naprzód na kilku kierunkach na zachodzie obwodu chersońskiego i wyzwoliły obszar za rzeką Doniec w obwodzie donieckim. Tempo kontrofensywy będzie się zapewne raptownie zmieniać z dnia na dzień, jako że siły ukraińskie próbują odcinać Rosjan od niezbędnych dostaw, zakłócić ich dowodzenie i osłabić morale. Strona rosyjska od kilku dni stara się przerzucać nowe oddziały w rejon charkowski, aby przeciwstawić się kontrofensywie, jednak rosyjskie zgrupowanie na tym odcinku frontu zostało mocno osłabione w związku z wcześniejszą dyslokacją jednostek mającą na celu wzmocnienie południa kraju, czyli dokładnie to, o czym mówiłem. Sprawę potwierdził także zastępca szefa Pentagonu Colin Kahl, który oznajmił, że analizując obecną sytuację, strona ukraińska radzi sobie w konflikcie znacznie lepiej niż strona rosyjska, co ciekawe, powoli zaczyna odbijać się nawet w mediach ze wschodu. Jak określiło Ukraińskie Centrum Komunikacji Strategicznej, propagandowe media Putina same poczęły przekazywać informacje o trudnej sytuacji na okupowanych terenach i o możliwym okrążeniu wojsk rosyjskich, co dotąd nigdy nie miało miejsca. Echem odbija się także coraz bardziej wzmożone użycie ukraińskiego lotnictwa, które obecnie dokonuje już systematycznych nalotów na pozycje wroga, a mówiąc systematycznych, mam na myśli po kilkadziesiąt każdego dnia. Ukrainie udało się odbić także miasto Izium, Swiatochriska, Balaklija i Kupiańsk, co jak przekazały sztaby dowodzenia daje ogromne możliwości, bowiem uderza bezpośrednio w linię dostaw wroga i otwiera drogę do zamknięcia w kotle bitewnym 10-tysięcznej armii w rejonie charkowskim, co potwierdził także pułkownik Roman Switan. I choć sytuacja zmienia się na bieżąco, obecnie uznać można, że wyzwolono już 30 miast na północy kraju, przy czym niektóre z nich były okupowane od pierwszych dni całego konfliktu. Dowództwo operacyjne Południe poinformowało także o wzmożonych atakach ogniowych na pozycje wroga, przy czym w rejonie Chersonia na południu było ich nieomal 300. Przy czym co ważne, a od siebie pozwolę sobie dodać, że wręcz priorytetowe, na tym odcinku frontu wszystkie linie dostaw strony rosyjskiej znajdują się pod ścisłą kontrolą ogniową Ukrainy, przez co, jak określono, cytuję, nie ma, podkreślam te słowa, nie ma technicznej możliwości ich wykorzystania.
Koniec cytatu. Co także warto zaznaczyć i co przekazał opinii publicznej szef ukraińskiego koncernu Enerhoatom Petro Kotin, a na co powołała się niemiecka grupa medialna Funke. 200 pracowników zaporowskiej elektrowni atomowej zostało aresztowanych i jest obecnie torturowanych przez stronę rosyjską. Ukraina z kolei przeprowadziła nieudany desant żołnierzy na kierunku frontu od strony zakładu w nocy z czwartku na piątek i tutaj powołam się na wypowiedź rosyjskiego generała Aleksandra Wołgi, cytuję: doszło do próby przełamania poprzez desant z Nikopolu na kierunku Kamionka Dnieprowskaja około 10 km od Enerhodaru. Uderzenie zostało sukcesywnie odparte. Koniec cytatu. Jak podaje rosyjski Interfax, jak dotąd strona ukraińska rzekomo podjęła już 3 próby odbicia zakładu z rąk rosyjskich. A co o obecnej sytuacji na froncie mówią narody w niego zaangażowane? Prezydent Zełenski podkreśla, że strony rosyjskiej nie można bagatelizować i że nic nie zostało jeszcze przesądzone, zatem żaden żołnierz nie może tracić czujności. Putin z kolei, no cóż, Putin w ogóle o załamaniu się frontu nie wypowiedział, jednak jak przekazuje The Moscow Times, dyktator zwołał specjalną naradę wojskową opiewającą na kilkunastu najważniejszych urzędników, w tym Dmitrija Miedwiediewa, Nikołaja Patruszewa, szefów Ministerstwa Obrony Narodowej Federacji Rosyjskiej, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, Ministerstwa Spraw Zewnętrznych, Federalnej Służby Bezpieczeństwa i Służby Wywiadu Zagranicznego. Na naradzie tej, jak mówią niepotwierdzone informacje, omawiano niespodziewane sukcesy Ukrainy w ujęciu dalekosiężnych skutków w wojnie. Rzekomo rosyjscy oligarchowie zostali także poinstruowani o konieczności wykreowania prywatnych firm wojskowych i przygotowania się do kolejnego etapu wojny, który ma nastąpić wraz z początkiem października. Na czym ma on polegać? Tego nie wiadomo. Jednakże biorąc pod uwagę sytuację, przypuszczałbym nawet masowy pobór i oficjalne zaprzęgnięcie Federacji Rosyjskiej do otwartej wojny z Ukrainą. Ale podkreślam, że to tylko i wyłącznie moje domysły. Tak czy inaczej, fakt faktem, propaganda Wschodu albo utrzymuje, że żadnej kontrofensywy nie ma i tutaj powołam się choćby na słowa Wasilija Nebenzi, stałego przedstawiciela Rosji przy ONZ, który oznajmił, że Ukrainie udało się odbić zaledwie kilka nieistotnych wiosek, na których odbicie Rosja po prostu pozwoliła. Lub też utrzymuje się, że kontrofensywa jest, ale w dalszym ciągu pozostaje nieistotna i chwilowa. I tutaj powołam się na wypowiedź Dmitrija Pieskowa, który na pytanie o to, co się obecnie dzieje, odparł: nic, nic się nie dzieje, nie ma mowy o żadnym przełomie, Rosja osiągnie wszystkie swoje cele militarne. Koniec cytatu. Z kolei jak wygląda to z perspektywy narodu, ano także gubernator rdzenno-rosyjskiego obwodu białgorodzkiego Wiaczesław Gładkow już wezwał mieszkańców przygranicznych miejscowości do ewakuacji, co potwierdziła także agencja TASS.
Obecnie w obawie przed najazdem Ukrainy wyludniono już takie miejscowości jak Żurawlewka, Niekotiejewka i Logachewka. Z kolei radni z Sankt Petersburga skierowali oficjalne pismo do Dumy Rosyjskiej, w którym określono, że Putin jest osobą niepoczytalną, która naraziła na niebezpieczeństwo cały kraj, kraj, który traci obecnie trzon swoich wojsk. W piśmie domagano się także postawienia Władimira Putina w stan oskarżenia o zdradę stanu. I to, co powiedziałem, nie jest jakimś science fiction, potwierdził to choćby członek władz Sankt Petersburga Dmitrij Pajluga i Nikita Juferew. Oczywiście Kreml rozprawi się z podobnymi śmiałkami, tak jak ma to w swoim zwyczaju, ale sam fakt wystąpienia już jest ciekawym precedensem. A co o sytuacji na froncie mówią Stany Zjednoczone? Jak opublikował New York Times, sztaby dowodzenia Pentagonu zaznaczają, że straty po stronie Ukrainy są ogromne, jednakże obecnie radzi ona sobie lepiej niż strona rosyjska. Opisano także zakres współpracy pomiędzy Ukrainą i Pentagonem, który na początku był pełen niedomówień i nieufności. Kijów przekazywał informacje niepewnie i wybiórczo, bojąc się, że jeśli otwarcie powie, jak wygląda sytuacja, to Zachód wstrzyma dostawy zbrojeń. Jednakże przy planowaniu obecnej ofensywy rzekomo wymieniono się pełnymi informacjami, dzięki czemu obecnie amerykańskie sztaby dowodzenia mają pełen wgląd w sytuację na froncie i mogą lepiej pomagać walczącym w zakresie decyzyjnym. Koniec cytatu. Z kolei teraz przejdziemy do strat po stronie okupanta. Jak podaje Ukraina, Rosja dotąd straciła 53 300 żołnierzy, 2175 czołgów, 4662 wozy opancerzone, 1279 wozów artyleryjskich, 311 wyrzutni rakietowych, 165 systemów obrony przeciwlotniczej, 244 samoloty, 213 helikoptery, 904 drony bojowe, 15 okrętów, 3469 ciężarówek i cystern, 117 pojazdów sprzętu specjalnego. Tyle na dziś, więcej informacji z frontu po prostu nie ma. Konstatując cały materiał, powiem od siebie tyle. Okazuje się, że Federacja Rosyjska nie jest nie do pokonania w boju i to w zmasowany sposób. Okazuje się, że Rosjan pomimo pracy i działania ich wywiadu da się cały czas zaskoczyć. To są dobre informacje, które są obiecujące i dobrze rokują na przyszłość. Czy obecna kontrofensywa i pokonywanie, sukcesywne pokonywanie armii wroga, armii, która cały czas się cofa, jest jedynie chwilowym przejawem dobrej passy, czy też być może pierwszym krokiem w kierunku biegu na wschód? Tego jeszcze nie wiemy. Choć widać pewne światełko w tunelu, przecież nie pierwszych sukcesów na froncie, przecież Kreml nie cofnął swoich wojsk spod Kijowa, dlatego że to był gest dobrej woli, tak jak oficjalnie zapowiedziano. Putin po prostu nie dał rady zająć Kijowa. Tak samo obecnie to nie gest dobrej woli, że Rosjanie uciekają za granicę Federacji Rosyjskiej. Oni nie dają rady utrzymywać regionów wschodniej Ukrainy.
To dobre zwiastuny na przyszłość, to dobre tendencje. Jednakowoż co będzie się działo dalej, tego nie wiemy, tylko czas może to pokazać. Wojna nie została jeszcze przesądzona. Na razie ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, o ile tylko podobne materiały mogą się jakkolwiek podobać. Jeżeli uważacie, że był wartościowy merytorycznie, zachęcam do łapkowania. Łapki zawsze jakoś tam pomagają. Jeżeli drugie coś, jeżeli chcecie, aby kanał się dobrze rozwijał, a w przyszłości pojawiało się na nim tylko coraz więcej podobnych i innych materiałów filmowych, zachęcam do skorzystania z Patronite'a. Link do Patronite'a znajdziecie w opisie. Hej ludziska, cześć!